Cześć, witaj. Jeśli oglądasz moje filmiki, to już wiadomo, że od czasu do czasu mówię o bestiach, które powstają z naszego lęku, z naszego bólu i jawią się nam jako zewnętrzne, straszne, atakujące nas istoty. I projektujemy całe to swoje wewnętrzne zbolenie na zewnątrz i mamy wrażenie, że jesteśmy na pozycji zaatakowanej przez jakiegoś potwora. I dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o spotkaniu kolejnego małego demona. Otóż jednym z narzędzi, którymi pracuję, są medytacje wielowymiarowe, kiedy schodzimy do serca i wchodzimy w naszą inteligencję duchową. I odwiedzamy wtedy różne wielowymiary. I jednym z wymiarów, w których fantastycznie da się zdiagnozować stan pacjenta, jest ogród. To jest jeden z wyższych wymiarów, ale jeszcze stosunkowo niedaleko naszej wibracji ziemskiej, gdzie możemy wejść i możemy poprosić, żeby przyszło do nas małe dziecko. I zazwyczaj meldują się małe dzieci z naszej przeszłości. My. Czasami bardzo rzadko melduje się kilka dzieci i właściwie meldują się małe dzieci z wielu inkarnacji. To jest bardzo, bardzo ciekawa sytuacja. Czasami przychodzi dziecko z poprzedniej inkarnacji, z jednej z poprzednich inkarnacji i to też oznacza, że jest tam jakiś problem, który w tym momencie, w tym życiu też się odbija czkawką. W każdym razie chodzi o co? Chodzi o to, żeby spotkać się ze wspomnieniem siebie, z jakąś sytuacją, która mocno zaważyła na naszym krajobrazie emocjonalnym, krajobrazie mentalnym i krajobrazie wibracyjnym. Czyli jest coś, co utkwiło w nas i siedzi tam jak taki cierń. No i dziecko przyjdzie. Tylko jakie dziecko przyjdzie na warsztacie terapeutycznym? No zbolałe dziecko przyjdzie, bo my tego szukamy. Patrzymy w tył i szukamy tych wszystkich momentów, w których nasze dzieci zostały zaklęte w niepamięć, w blok z powodu zbyt dużej stymulacji bólem i lękiem. Więc jeśli my przywołujemy to wspomnienie, które jest blokadą, to mur beton jest to ciężkie wspomnienie i mur beton to dziecko będzie zapłakane, zasmucone. I teraz tak, jak my na to zareagujemy? Bo jesteśmy w przepięknym ogrodzie, a tu przylatuje dziecko, które wołamy, które nie wygląda schludnie, nie wygląda na zadowolone, tylko jest zbolałe.
Najczęściej reagujemy tak, jak w takich sytuacjach reagowali dorośli. A ponieważ byliśmy zbolali jako dzieci, to znaczy, że nie dali nam wsparcia i dziewięćdziesiąt procent ludzi na widok takiego zbolałego dziecka też nie jest w stanie wykrzesać z siebie współczucia dla siebie samego z dzieciństwa. Może dziewięćdziesiąt procent to już przesada, bo ten, kto pracuje, to coraz bardziej ma ochotę otworzyć serce na swoje bóle i swoje y, utknięcia. Ale bywa tak na początku pracy, że my nie akceptujemy tego dziecka dokładnie w taki sam sposób, w jaki nie było to dziecko szanowane i akceptowane i kochane przez swoich opiekunów w dzieciństwie, czyli przez naszych rodziców, babcie, ciotki, nie wiem, opiekunów. I cały wic polega teraz na tym, żeby to dziecko zaznało innego traktowania. Żeby skorygować to wspomnienie, my musimy się zachować <laughs> inaczej niż to, co to dziecko przeżyło. Jeśli przeżyło ból, jeśli przeżyło wycofanie, to teraz powinien się pojawić na horyzoncie, a potem przy nim dobry dorosły, który nareszcie zrobi coś zupełnie innego. Odczaruje tamtą chwilę, skoryguje. Już nie będzie wycofany, tylko podejdzie i powie: jestem przy tobie, wspieram cię, dla mnie jesteś najważniejszy. Jestem tutaj dla ciebie. Wszystko, co robisz, jest dla mnie okej. Kocham cię. Ale bywa tak, że pacjent pracuje, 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 wchodzi do ogrodu, przybiega dziecko i zaklęcie tego człowieka, jeśli chodzi o sprawy wewnętrzne, jest takie, że nie jest w stanie zobaczyć nawet tego dziecka jako zbolałe dziecko, jako przestraszone dziecko potrzebujące. Tylko co widzi? <laughs> Widzi demona. W poprzednim filmiku, którymś z poprzednich filmików mówiłam o laleczce Chucky, że była sytuacja w pracy, kiedy ktoś zobaczył siebie jako dziecko, czarną dziurę, laleczkę Chucky. To jest właśnie opowieść na ten temat, że ktoś wchodzi do ogrodu, przybiega dziecko, które nawet nie jest w stanie zinterpretować, że jest mną. To jest jakiś obcy element, nawykrzywiany, straszny. I na tych warsztatach, w których ostatnio się to pojawiło, kobieta powiedziała: przyszedł jakiś demon, ja w ogóle nie chcę przy tym dziecku być, ja chcę się stąd szybko zabierać i uciekać. Prawdopodobnie tak samo reagowali rodzice, może dla nich płacz dziecka, może wymagania dziecka, może to, nie wiem, potrzeby dziecka okazywały się zbyt trudne do wytrzymania, zbyt trudne do tego, żeby dać to dziecku, żeby podarować siebie i odpowiedzieć na potrzebę dziecka. I na warsztacie nieźle się musiałam nagimnastykować, żeby rozbroić przede wszystkim to podejście do płaczącego dziecka, że jest to demon. Jest tak, że kiedy w nas jest zaklęte to podejście rodziców i opiekunów, że to jest mały demon, którym się w ogóle nie ma jak zająć, który mnie przerasta, jest przerażający, to my w sobie mamy zapis też nie tylko swojego lęku i bólu jako dzieci, tylko mamy zapis tego traktowania dorosłych. I najdziwniejsze jest to, że mimo, że to traktowanie nas wtedy zraniło, to tak naprawdę większość ludzi tylko na to stać. Żeby dać dziecku dokładnie tyle samo, ile dali rodzice. Czyli jeśli było odepchnięte, bo rodzice nie mieli cierpliwości i po prostu zabrakło im w sercu miłości do dziecka w tym momencie, byli z jakimiś ograniczeniami, jak każdy z nas, to potem my, wchodząc w te wspomnienia, mamy do siebie taki sam stosunek i pierwszą rzeczą terapeutyczną jest zmiana podejścia do wewnętrznego dziecka. Żeby nie mimikować, nie powtarzać tego, co nas zraniło, tylko zachować się zupełnie, zupełnie inaczej. No i niestety nie jest to łatwe, bo powtarzanie tej postawy, mimikowanie tych zachowań oznacza, że na przykład widzimy przerażającego demona, do którego wcale nie chcemy podejść, nie chcemy okazać mu miłości, nie chcemy go pocieszać, nie chcemy go gładzić po głowie. My chcemy uciekać, bo nas ten mały potwór przeraża. Ale z wszystkimi małymi demonami w ogrodzie zawsze powtarza się ta sama historia. Jeśli osoba, która widzi to dziecko, jest na tyle zaangażowana w pracę, ufa terapeucie, ufa osobie, która prowadzi warsztat i przebudowuje swoje nastawienie do tego i zaczyna otwierać serce i zaczyna emanować miłością, to każdy z małych potworków w końcu zmienia się w zapłakane dziecko w nich, w zapłakanych ich z dzieciństwa. I ta miłość, którą w tym momencie ta osoba inwestuje w to dziecko, uczy się gładzić, kochać, otwierać serce, mimo tych takich pokuszeń, żeby uciec, zostawić to, które są wpisane w niego. Ale tym razem jest inna postawa i tym razem dorosły decyduje się zająć sobą. Na arenę wkracza nowy rodzic z nowymi możliwościami, z otwartym sercem, uczy się tej miłości w pracy i daje to w końcu dziecko. I zawsze z tego demona, potem płaczącego dziecka, na końcu jest dziecko, które w końcu z ulgą oddycha, <sighs> Nareszcie miłość, której tak bardzo wypatrywałam, wypatrywałem. Nareszcie mi się to przydarza. I to jest to, co koryguje to wspomnienie. To jest transformacja, to jest to, co sprawia, że z ciemnej energii bólu, lęku, ta ciemność metamorfuje pod wpływem miłości, którą ten nowy rodzic, nowy dorosły daje dziecku, do światła, do zadowolonego dziecka, sytego dziecka, które w tym momencie też jest wypełnione miłością. To tyle o małych demonach z ogrodu. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do kolejnego spotkania. Dziękuję. Pa!